Cześć kochani. Chciałam... Zawsze zaczynam te nagrania w ten sam sposób. Chciałam się z wami czymś podzielić. No ale tak to jest, że, że chcę się czymś podzielić, ale yy, w ogóle nie wzięłam żadnego tutaj standu i trzymam telefon, więc nie wiem, jak się będzie trzymało dalej. W każdym razie yy, to nagranie teraz yy, mam wrażenie, że będzie najważniejszym nagraniem, czy najważniejszą rzeczą, którą chciałam się z wami podzielić teraz w czasie tego właśnie wyjazdu mojego. Trochę chyba będę powolutku lądować z tym pierwszym etapem mojego tutaj się kręcenia. I teraz jak minęło półtora miesiąca, myślę, że jakieś pierwsze wnioski mogę tutaj poczynić. A wniosków jest sporo, tak jak Wam wcześniej mówiłam, generalnie przemyśleń jest sporo. Generalnie jak, jak się przemieszcza, podróżuje, czy tak wyjdzie trochę poza strefę komfortu, to siłą rzeczy są zupełnie inne odczucia, bo to są zupełnie inne przeżycia, bo to są zupełnie inne sytuacje. Ale e, patrząc do tyłu, e, po tym jak minęło prawie półtora miesiąca, no jeszcze nie, pięć tygodni minęło właściwie, tak, od czasu jak wyjechałam. Niby tylko pięć tygodni, a e, czuję, jakby to był nie wiadomo jak długi czas, bardzo dużo wrażeń, bardzo dużo emocji i e, było też bardzo dużo niepewności właściwie e, w mojej głowie zanim wyjechałam, bo jak już wyjechałam, to, e, no to szłam, szłam za ciosem już, ale zanim wyjechałam, był bardzo intensywny czas. E, rzeczy się działy bardzo intensywnie, bardzo dużo znaków zapytania było w tym wszystkim. No i tak jak wcześniej wspominałam, się po prostu temu poddałam i poszłam za ciosem i powiem Wam tak, generalnie to, jak te półtora miesiąca mi minęły, to nie mogłabym sobie lepiej tego wymarzyć i zaplanować, bo wszystko, autentycznie wszystko, jak do tej pory oczywiście nie kracząc, układało się po prostu przepięknie. Rzeczy się zazębiały czasowo, sytuacyjnie, po prostu Ja nie miałam żadnego planu, tak jak mówiłam, i e, jedna taka rzecz, która mi się bardzo, bardzo podoba, e, podobała, podoba, myślę, że, że to jest jeszcze proces, to przez to, że było tyle niewiadomych w tym wszystkim i przez to, że tak ruszyłam bez planu, przez to, że się temu poddałam, ja po prostu nie myślałam kompletnie do przodu, nie miałam żadnego planu zrobionego odnośnie tego, gdzie chcę pojechać, co chcę zobaczyć, czy gdzie powinnam pojechać, co powinnam zobaczyć. Całe te, no mówię, to jest tylko pięć tygodni niby, ale jednak e, wrażeniowo i przeżyciowo czuję, jakby to było o wiele dłużej. To wszystko się e, po prostu działo tak z sytuacji na sytuację. Ja myślałam tylko o dniu, e, powiedzmy, konkretnym i nie wybiegałam absolutnie myślami do przodu. I to jest, to jest coś nieprawdopodobnego dla mnie. To jest takie odkrycie. To jest na zasadzie, tak jak jest ta książka The Power of Now, tak? Czyli żeby żyć teraźniejszością. Mogę powiedzieć, że posmakowałam tego przez te pięć, przez te pięć tygodni, naprawdę. Myślenia tylko o tym, co jest przede mną, co jest wokół mnie, nie wybiegania myślami do przodu, nie zastanawiania się, a co za tym idzie, nie martwienia się i nie jakiegoś e, widzenia rzeczy na czarno. Tylko tutaj woda się podnosi, więc muszę kontrolować, żeby mnie nie, nie zalało. Jestem w ogóle w Meksyku teraz, to też nieplanowane było, ale tak wyszło. Więc y, powiem Wam, sytuacje y, się tak układały. Ja przez, y, przez siedemnaście dni pierwszych w ogóle y, jeden raz tylko wynajęłam samochód, więc y, przez bardzo dużą część czasu i y, odległości pokonywałam transportem publicznym. Gdzieś jakieś tam też sobie strategię tego obmyślałam, ale też co za tym idzie, były dwie sytuacje, gdzie musiałam stopa wziąć. Pierwszy raz w życiu w ogóle stopa brałam. <laughs> Zamiast wcześniej stopa brać, to ja na tym etapie życia po prostu, ale nie było innej możliwości dojazdu do jednego miasteczka, czterdzieści mil, które było oddzielone od, oddalone od poprzedniego, więc, więc mówię, a jeśli się uda, to pojadę, jeżeli się nie uda, to zostanę. No i się udało. Udało się w taki sposób, że pierwszy samochód, który stał i osoby, z którymi zagadałam, się okazało, że jadą w tamtą stronę i z nimi się zabrałam. Notabene te osoby powiedziały mi o Meksyku, a teraz jestem w Meksyku, właśnie w tym miejscu, w którym one były. Więc to też taki, to, to są właśnie te rzeczy, że one sugerują jakby, czy tam podpowiadają różne, różne rozwiązania. To jest jedna rzecz. Druga, powiem Wam, tak to wszystko się układało płynnie do tego stopnia. Ja zmierzam do czegoś, ale, ale chciałam taki mały, taki mały kontekst dać.
Do tego stopnia, słuchajcie, się wszystko jak do tej pory układało i odpukuję w niemalowane drewno w piasek w tym momencie, że nawet jak szłam razu któregoś po wyjściu z hostelu, wyszłam idąc na autobus do innego stanu, chyba miałam pojechać wtedy. I taką miałam myśl, że kurczę, żadnych owoców nie mam, bo tutaj z reguły z tego mi najbardziej, jeżeli chodzi o jedzenie, brakowało, bo jednak do sklepów z owocami i warzywami gdzieś tam trzeba je odnaleźć. Więc idę sobie tak przy stacji benzynowej i mówię, kurczę, nie wzięłam nawet żadnego jabłka z tego, z tego hostelu. Mówię, chociaż jabłko, a tam były twarde jabłka, ja twardych jabłek nie lubię, ale tak sobie pomyślałam, chociaż jabłko mogłam wziąć. Słuchajcie, idę na stację benzynową, podchodzę i przy stacji były takie słupy, nie wiem czemu, do czego one służyły. Stały słupy i one były takim, takim czymś obudowane. Ja patrzę na tym słupie, leży jabłko. <laughs> W ogóle z, z naklejką, takie normalne powiedzmy. <laughs> Nie wiem skąd ono się tam wzięło. To było dwie minuty po tym, jak ja pomyślałam o tym jabłku. I też mi się śmiać zachciało w ogóle na, na te właśnie, no na, na te powiedzmy, jak to się wszystko tak zazębiało, ale y, zmierzam do tego w tym długim wstępie, bardzo długim, że y, uważam, że miałam, że tak powiem, no y, nie chcę brzydko tutaj mówić, ale y, ważnego sponsora tego wyjazdu, który pomógł mi też, czy, czy świadomość tego pomogła mi te kroki podejmować w taki niezaplanowany sposób i bez lęku, powiedzmy. Mam na myśli oczywiście, jak się spodziewacie, chodzi mi o wiarę, chodzi mi o modlitwę i czuję, że powinnam to powiedzieć, bo tak jak zaczęłam się dzielić trochę tymi rzeczami, część z Was może oglądając moje filmiki czy tam jakieś zdjęcia myślało sobie, że o, fajne miejsca, albo że, no, że może fajnie jej się tam coś ułożyło, czy coś, nie wiem, nie, nie chcę tutaj jakby podpowiadać w żaden sposób, tylko ja sama to odbieram, że to były piękne rzeczy, piękne sytuacje, ale mam bardzo głębokie przekonanie, bardzo głębokie odczucie, że tego by nie było, albo nie byłoby tak, albo nie byłoby takiego spokoju we mnie, gdyby nie to, że ja tą całą, nawet nie to, że ten wyjazd, ale w ogóle rzeczy w życiu ja oddaję Panu Bogu, bo, no bo życie jest nieprzewidywalne, to wiemy, każdy wie i, i różne sytuacje mogą się wydarzać. Ja tutaj jak wyjeżdżając też miałam oczywiście tego świadomość, że to w każdą stronę może pójść, ale też teraz te, te pięć tygodni były po prostu bajeczne i fajne i, i rewelacja. Bardzo wciąga takie, takie życie, takie poczucie wolności, bo każdy dzień się staje taką przygodą, że tak powiem, tym bardziej jak się nie planuje, jak się nie wie, gdzie się będzie nocowało, jak się nie wie, gdzie się pojedzie. Jak ktoś mnie pytał na przykład, gdzie jedziesz tam jutro na przykład, ja mówię, nie wiem, nie wiem, jeszcze nie wymyśliłam, nie wiem, muszę coś obmyślić i to jest super, naprawdę jechanie bez planu, bez odhaczania rzeczy, bez świadomości tego, gdzie się dojedzie, gdzie się będzie spało. To się wiąże z jakimiś niepewnościami też, na przykład do Meksyku wjechałam też niespodziewanie i nie miałam hotelu zarezerwowanego na noc w Meksyku, autobus się opóźnił, przyjechał o dwunastej trzydzieści w nocy, więc miałam stresika, nie powiem, że nie. Bardziej, że dwa hotele, do których dojechałam, były już pełne. Ale się udało, akurat był ostatni pokój dostępny, więc udało się wszystko. W każdym razie to, że teraz tak jeżdżę i jest taki fajny czas, to jest jedna sprawa i wiadomo, człowiek jest taki uwznioślony i, i przeżywa to i się emocjonuje, jest pięknie i są piękne okoliczności, widoki, pogoda i tak dalej. Ale też zanim wyjechałam te tam dwa i pół miesiąca prawie, trochę krócej, no ale blisko dwa i pół, dwóch i pół miesiąca, miałam jazz dosyć mocny, dosyć dużo stresu, orkę właściwie od rana do wieczora, każdego dnia. I to nie jest tak, że, że tylko się powiedzmy tam jeździ i spija śmietankę, tylko są różne sytuacje i różne rzeczy trzeba ogarniać. I czasami jest, czasami jest właśnie ta śmietanka do spicia, czasami są jakieś inne rzeczy. Ale to, co jest najważniejsze dla mnie, to to w, te, w tym okresie przygotowawczym, gdzie też zamykałam poniekąd swoje życie, tak? Wy, wyprowadzałam się z mieszkania, które miało być moją bazą i to zupełnie, zupełnie nie, nie byłam na to przygotowana też ani logistycznie, ani no, świadomościowo nie nastawiałam się na to, ale też cały ten, ten etap, ten okres oddałam Panu Bogu. W ogóle na pewnym etapie ja przestałam myśleć już, co mi się generalnie nie zdarza często, bo jestem raczej myśliwy. Ja <laughs> dużo o rzeczach myślę, oceniam, staram się trzeźwo decyzje podejmować, a akurat w tym, jak to się układało wcześniej, to wyłączyłam kompletnie głowę i po prostu oddałam to Przeznaczeniu, kierowaniu, kierownictwu z góry. I powiem Wam, że to, jak to się wszystko ułożyło, ja bym sobie lepiej tego nie wymyśliła. Mam na myśli parę też innych rzeczy, które były nierozwiązane jeszcze jak wyjeżdżałam, które się teraz jakoś tam ułożyły. Nie wymyśliłabym tego lepiej, ale mówię, zawdzięczam to, ja osobiście zawdzięczam to modlitwie. I też myślę, że to, co powiem teraz, to może co niektórych zszokować, ale to dobrze. Ja od długiego czasu już odmawiam nowennę pompejańską. Nie wiem, czy kojarzycie, niektóre osoby może kojarzą, niektóre nie. Nowenna pompejańska to są, to się odmawia przez pięćdziesiąt cztery dni, trzy różańce dziennie. Ja wiem, że to szokuje co niektórych. <laughs> Wiem. Ale mnie to już zupełnie nie szokuje teraz, bo ja to, ja nowennę pompejańską pierwszy raz e, odmawiałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na Filipinach w ogóle jak byłam, zaczęłam odmawiać i to było też, gdzieś usłyszałam o tym przypadkiem. Wiara w moim życiu była, więc to też jakby ciężko jest mi powiedzieć, na którym etapie ja tak zaczęłam, powiedzmy, bardziej, jeszcze bardziej świadomie do tego podchodzić. Na pielgrzymki chodziłam do najpierw polskiej Częstochowy, potem amerykańskiej Częstochowy, które uwielbiałam, do tej pory uwielbiam. W zeszłym roku byłam na Camino de Santiago, które też się w ogóle pojawiło tak niespodziewanie i to jest jedna z najpiękniejszych w ogóle moich wypraw jak do tej pory. Pielgrzymka Camino to było coś niesamowitego naprawdę, też od A do Z. Ale nie pamiętam już właśnie, na którym etapie zaczęłam tak bardziej jakoś się wgłębiać w pewne rzeczy. Słuchałam ojca Szustaka na, z Langusty na Palmie swego czasu, już teraz nie, bo nie mam czasu, ale gdzieś te wszystkie rzeczy, to są, to jest zlepek rozmów z ludźmi, to jest bardzo duża taka wypadkowa różnych sytuacji. W każdym razie nie wiem, gdzie nawet o nowenny, no, o nowennie pompejańskiej usłyszałam, ale stwierdziłam, że, że spróbuję i tam, tak jak powiedziałam, przez pięćdziesiąt cztery dni odmawia się trzy różańce dziennie. Jak czytałam o tym, to osoby mówiły, że nie zawsze wytrwają albo ciężko jest wytrwać, żeby to mówić. I wtedy właśnie gdzieś wyczytałam, że jak się w tym nie wytrwa, bo to się mówi w jakiejś intencji, to znaczy, że nie jest się gotowym na to, żeby ta intencja się spełniła. Ja sobie pomyślałam, okej, ja to, ja to wytrwam w tym, nie, nie ma problemu, ja dam radę. I właśnie wtedy jechałam na Filipiny i <laughs> słuchajcie, ja na tych Filipinach odmawiałam różaniec. Po prostu w takich sytuacjach i miejscach, że, że też było zabawne, bo żeby te trzy różańce w ciągu dnia, teraz na przykład nie mam z tym problemu, ale wtedy na początku jakoś to, żeby się wdrożyć w to, ja pamiętam, odmawiałam różaniec na jakichś łódkach, jak płynęłam gdzieś na plaży, nawet jak snorklowałam, to, to odmawiałam różaniec, patrzyłam pod wodę, a w głowie przerabiałam Zdrowaś Mario, bo, <laughs> żeby wyrobić z tym. Ja wiem, że dla, dla niektórych to jest takie może, no temat wiary jest tematem, o którym się nie mówi generalnie.
Ale y, dla mnie jakby stało się to normalne. Mam też bardzo dobrą znajomą, y, z którą rozmawiamy. Też przypadkiem zgadałyśmy się na ten temat i tak wyczuwałyśmy powoli, czy możemy ze sobą o tym rozmawiać, czy nie. I się okazało, że mamy w ogóle bardzo podobne podejścia. Ona ma męża i dwójkę dzieci. I też y, i ona właśnie nie pamiętam, czy, czy nie pamiętam jak, jak się na ten temat właśnie zaszłyśmy, ale też właśnie odmawia różaniec i o tym rozmawiamy i to jest takie normalne jakby w naszej, w naszych rozmowach i w naszym życiu. I yy, pamiętam swego czasu ona powiedziała, że ona nawet jak nie odmawia nowenny pompejańskiej, to ona się stara też trzy różańce dziennie odmawiać. To mi też tak w głowie zostało i ja od tego czasu też tak zaczęłam robić. I właściwie już yy, kolejny raz z rzędu odmawiam nowennę pompejańską, właśnie po prostu kończę jedną i zaczynam drugą, czyli to są trzy różańce dziennie. Jest koronka do miłosierdzia, jest, jest dużo pięknych modlitw i w ogóle kwestia z modlitwą jest taka, że im więcej się człowiek modli, tym więcej widzi intencji generalnie różnych, różnych, w których, które wymagają modlitwy, tak się wydaje. No wiadomo, do tego trzeba jakiegoś specyficznego spojrzenia, czy jakiegoś dojścia do tego etapu. W każdym razie chciałam powiedzieć, że mam bardzo głębokie przekonanie, że to wszystko, co się działo, co się zadziało u mnie, jak się zadziało do tej pory, to gdzie byłam, to gdzie jestem, no i na pewno to gdzie będę też, chociaż tu nie, nie wiadomo, tu nie, nie ma co jakby cwaniakować, ale mam takie głębokie przekonanie, że, że to idzie w taką stronę, w jaką ma iść i się po prostu nie zastanawiałam nad tym, tylko oddałam temu procesowi i to mi bardzo pomogło w takiej nawet jakby, żeby się nie bać iść do przodu, o tak. I to też, co yy, chyba co chcę powiedzieć, to to, że mi się wydaje, że często jest tak, że my nie, nie łączymy jakby wiary Boga z dobrymi rzeczami w naszym życiu. Nam się wydaje, że wiara to są tylko zasady, nakazy, jakieś zakazy i reguły, i życie sztywne i, i takie niefajne. A to, czego nie widzimy, to tak mi się wydaje, no, że nie łączymy Pana Boga z dobrymi rzeczami. A ja teraz przez te, przez te pięć tygodni naprawdę ja czuję, że moje marzenie się spełniło. Nieważne, czy to będzie trwało dalej, czy nie. Chciałabym, żeby potrwało dalej, ale nawet jeżeli nie, mam przekonanie, że liznęłam tego, spróbowałam, wyjechałam z plecakiem, zobaczyłam, jak to jest. I jeszcze miałam to szczęście, że się po prostu wszystko tak pięknie układało, naprawdę. No, ja, ja nie jestem zmęczona nawet tym, tym jeżdżeniem, wręcz mam ochotę na więcej y, dalej, więc y, mam naprawdę głębokie y, takie poczucie, że, że zawdzięczam to właśnie opiece i, i, yy, no, i Panu Bogu w tym wszystkim, więc yy, chciałam się tym podzielić i jak w ogóle jak wyjeżdżałam, jak myślałam sobie, że zacznę jakieś tam filmiki nagrywać, to też myślałam, że ja nagram to nagranie na ten temat, żeby po prostu yy, powiedzieć, jak ja na to patrzę i połączyć te dobre rzeczy z ich źródłem, w moim przekonaniu, w moim odczuciu. Czy to kogoś szokuje, czy nie, czy ktoś się z tym zgadza, czy nie, czy może uważa, <laughs> że, że ja odjechałam, no trudno. Odjechałam tak, <laughs> z Nowego Jorku odjechałam, ale w innych rzeczach, w innych rzeczach dosyć czuję na chwilę obecną, i oby tak zawsze było, taką dobrą kotwicę, no więc bardzo mi to pomogło w tym czasie, więc chciałam, tym się chciałam z wami podzielić, bo to są ważne rzeczy, połączyć te dobre rzeczy z ważnymi rzeczami. Więc pozdrawiam was i e, pokazuję tutaj Mexico, bo tutaj mnie właśnie droga zaprowadziła do Mexico. Hej, pozdrowionka, kochani, do usłyszenia. Do następnego. Pa, pa.